O matko. <laughs> Cześć!
No nie, nawet nie będę wam mówić, ile czasu trwało zrobienie miniaturki do tego filmiku. O ile w ogóle ona będzie.
Tak, musi być, bo ja nie wrzucam filmów bez miniaturek, także miniaturka musi być.
Aha, ach kurczę.
<laughs>
Ale zrobiłyśmy kilka zdjęć i każde było beznadziejne.
Tak, może coś z tego wyjdzie.
Ma być tag, więc będzie tag. Już wiadomo jaki, więc nie będziemy tłumaczyć. Powiemy tylko, skąd wzięłyśmy pytania.
Ja nie wiem, skąd je wzięłaś?
No ej, no hello.
A kto to jest?
Maja the Bee.
A, okej. Dobra, od Mai Debi.
Także wydaje nam się, że to jest taki całkiem fajny tag, taki jakiś sensowny. Ostatnio te tagi, jakoś te pytania mają takie... Nie wiem, nie jakoś tak
Ale ten jest taki głęboki, <laughs> życiowy, o, tak, tak, życiowy.
życiowy, taki bardziej życiowy. Lulu czyta, bo ona lepiej czyta, lepiej widzi.
Pierwsze pytanie.
Czas do okulisty.
Pytanie jest 10. Pierwsze pytanie. Lubisz zmiany, czy raczej się ich boisz?
Ja pierwsza?
No tak, skoro ja czytam, to ty pierwszy odpowiadasz.
Lubię, ale tylko w jakimś tam, ja lubię przynajmniej, w jakimś tam określonym czasie. Mam fazę, potrzebuję zmiany. Ja tak miewam, że czasami potrzebuję zmiany. Nie lubię takiej, jak za długo trwa jakaś rutyna dla mnie. No ja nie wytrzymuję po prostu i potrzebuję jakiejś odskoczni i jakiejś zmiany właśnie. Mogę potem wrócić na te same tory, ale nie mogę tak cały czas żyć tak samo, robić tak samo, być taka sama. Tak jak, sorry, że się rozgadam, ale tak jak przechodząc na dietę wegańską, u mnie to było tak, że postanowiłam przejść na 3 miesiące, a będzie już prawie 3 lata, bo to jakoś tak wyszło samo z siebie, ale szczerze to no muszę coś, jakiś czas coś zmienić. Ja mięsa do końca życia nie będę jadła na pewno, chyba że nieświadomie ktoś mnie nakarmi. Może być taka sytuacja niestety. Ale nigdy nie mówiłam, że będę do końca życia weganką. Staram się, jak mówię, miały być 3 miesiące, wyszły 3 lata. Dobra, teraz Lulu.
Co? Ja już zapomniałam, jakie było pytanie. Czy się boję zmian, tak? To znaczy ja powiem wam szczerze, że jeszcze zależy, o jakie zmiany chodzi. Bo tak, czy lubię zmiany? Czy lubię, czy nie, czy boję, czy lubię zmiany? Zależy, o jakie zmiany chodzi, bo na przykład...
No, czy lubisz albo czy się ich boisz? Takie jest pytanie, czy się ich boisz.
Aha, no nie, a, czy raczej się ich boisz? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo ja tak, jeżeli chodzi o mój wygląd, to lubię zmiany. Bardzo często zmieniam włosy, ja już byłam przecież i blondynką, i ruda, i miałam czerwone pasemka, i warkoczyki syntetyczne, i w ogóle miałam tyle rzeczy na głowie, że to głowa mała.
Też miałam warkoczyki.
Ubrania czasami noszę się elegancko, czasami sportowo, także to są zmiany, które...
No, Lulu Adidasy ma pierwsze w życiu.
Tak, także kto wie.
Ze mną kupiła.
Natomiast nie lubię takich dużych zmian. W sensie, że nie wiem, wyprowadzka albo że zakończenie jakiegoś etapu w życiu, na przykład zmiana pracy, tego typu zmian nie lubię. Ja zawsze jestem taka bardzo sentymentalna, ja zawsze bardzo tęsknię przez długi okres czasu za tym, co było, bo ja tak lubię trochę rozpamiętywać. Także takich zmian nie lubię. Dobra.
Drugie pytanie. Największa zmiana w twoim życiu, na jaką do tej pory się zdecydowałaś?
To jest trudne pytanie, naprawdę. W ogóle wydaje mi się, że największą zmianą w życiu to chyba jest zmiana stanu cywilnego w moim przypadku. To było bardzo dawno temu, <laughs> ale było i to była taka, no była taka duża zmiana, bo trzeba było się w nowym miejscu odnaleźć, w nowej rodzinie, wyprowadzić się z domu. No to była taka naprawdę duża zmiana, nie? Ale i to chyba była w sumie największa, aczkolwiek miałam niedawno też taką dużą zmianę w swoim życiu, po prostu wyprowadzając się z domu na prawie 3 miesiące.
Mhm.
To też była jakaś zmiana i też była to trudna zmiana, taka znacząca, że tak powiem. No ale dobra, teraz Lulu.
Dla mnie największą zmianą było wyprowadzenie się od rodziców. Bo ja miałam, tak, ja miałam 27 lat.
No, bo to przeprowadzka to zawsze jest zmianą taką.
27 lat albo 26, jak się wyprowadziłam od rodziców, poszłam na stację.
Ej, ja miałam 22, jak wyszłam za mąż.
No, ja miałam 27 lat, więc ja tak jak gdyby dłużej byłam w tym gnieźnie, wiesz, <laughs> gnieźnie rodzinnym i po prostu, nie wiem, ciężko mi było, było mi ciężko, to była duża zmiana, aczkolwiek i zawsze na początku było tak, że tydzień w Warszawie, tydzień do rodziców, w sensie, że na weekend, tak, a teraz rzadko bywam, raz w miesiącu, może raz na półtora miesiąca bywam, ale bywam i dzwonię codziennie, <laughs> żeby nie było.
Jeszcze młodsza byłam. <laughs> Weekend. Ale bywasz. Dobra.
Pytanie numer 3. Diametralna metamorfoza wyglądu przeraża cię, czy raczej nie stanowi dla ciebie problemu?
Wiecie co, jakbym miała obciąć włosy na chłopaka, ja wiem, że wyglądam koszmarnie w krótkich włosach.
Zróbmy tak, jakbym cię miała ubrać i wystylizować po swojemu.
Nie wiem, czy to jest dobre, ale dobra, dawaj, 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 no słucham.
<laughs> Nie, w sensie, że ja bym na pewno Paulinie sukienkę, tak, założyłabym jej sukienkę.
Sukienkę byś mi założyła.
Sukienkę to jest moja naleciałość, tak?
Kie?
Rajstopki, buty na jakimś takim fajnym obcasie, jakaś delikatna torebka, trochę mocniejszy makijaż, koniecznie czerwone usta, paznokcie, jakaś większa biżuteria, bo ty taką delikatną biżuterię nosisz, jakbym ci taką bym ci biżuterię <laughs> dała i włosy bym ci zrobiła coś takiego jak ja mam.
No ja dzisiaj jestem trochę przylizuchem, jestem trochę, to fakt.
<laughs> Takie loki. No nie wiem.
A ja wiecie co, ja jestem ciekawa, jak Luiza by wyglądała w takim ubraniu jak ja, czyli bardziej na luzie, taki podkoszulek, spodnie jeansowe, niekoniecznie rozszerzane, bo chyba by jej nie pasowały. <laughs> <laughs> Dobra, mówisz nic więcej o tych spodniach rozszerzanych.
One nikomu nie pasują. Nikomu nie pasują takie spodnie.
W każdym razie Adidasy, bluza z kapturem, taka na suwak najlepiej. Chciałabym zobaczyć, jak wygląda tak bardziej na sportowo, tak.
Musimy kiedyś pójść do jakiegoś sklepu, słuchaj, i się przebrać.
I się przebrać.
<laughs> I nakręcić z tego film, słuchaj, to może być fajnie.
Tak, może być fajny vlog. Ale dobra, jest to pomysł na filmik, w każdym razie może się pojawi niedługo. Dobra, lecimy dalej.
Tak, ale czy to w ogóle, czy nas to przeraża? No ja ci powiem szczerze, że mnie by przeraziło to, jakbym musiała się tak diametralnie zmienić.
Ubrać tak jak ja się.
Ja nie wiem, czy ja bym w ogóle była w stanie wyjść, powiem ci szczerze, do ludzi, bo ja po prostu nie źle się czuję w takim stylu.
Ale wiesz co, mi się zdarza zakładać sukienkę. Ja czasami zakładam sukienkę na pogrzeb.
A ja takich sportowych ciuchów nigdzie, ja nawet do sklepu nie pójdę.
Na wesele. No właśnie, no.
Nie to, że to jest coś złego, tylko ja się w tym źle czuję po prostu.
Nie no, każdy jest inny, wiadomo.
No, no.
Każdy jest inny. Ja jestem bardziej taka wyluzowana.
Tak, tak, tak.
Ja mam tak bardziej na ubieranie się.
<laughs>
Dobra, ale dobra. Lecimy na następne pytanie.
Który element swojego wyglądu zmieniłabyś najchętniej?
Ja? Wiecie co? Pierwsze podstawowe, jak kiedyś wygram w Totolotka, na pewno, chociaż wczoraj oglądałam film i to było straszne, u Luizy leciał, na pewno zoperuję sobie nos, bo ja mam bzika, że ja mam za wielki nos i ja mam wielki nos i mam obsesję na tym punkcie.
<laughs> Ja to samo myślę o sobie.
Tak. A kolejną rzeczą to jest to, co jestem w stanie zmienić i Luiza zresztą też, i widać, że u niej się to zmienia, ja do przodu, ona do tyłu, to jest waga.
Tak, że też mam wielki nos.
I ja bym chciała schudnąć po prostu trochę, bo jestem za gruba, za ciężka. Lepiej bym się czuła ze sobą, jakbym była trochę chudsza, bo trochę przytyło mi się ostatnio, no ale dobra.
No to wiesz, to jest też coś można zmienić. Ja właśnie też nos, bo uważam, że kształt jest fajny, ale on jest trochę za duży.
No, to ja też. To po prostu strasznie mam wielki nos.
Trochę jest za duży. Kształt jest okej, tak. Ale tak go trochę zmniejszyć.
Nie patrzcie.
A druga sprawa jest taka, że ja bym chciała włosy zmienić. Ja bym chciała mieć włosy. Ja ile bym...
Nie, no włosy to można zapuścić.
Nie, ale właśnie o to chodzi, że nie. Że ja mam takie włosy, że ile bym ich nie zapuszczała, one rosną dotąd i dalej nie idą. A ja bym chciała mieć włosy do pasa, słuchajcie.
Prawda.
To jest moje marzenie, żeby mieć włosy do pasa i najlepiej taką burzę loków, jak ma Magda Gessler, tylko do pasa.
Doczep sobie.
<laughs> I to bym chciała zmienić w swoim wyglądzie.
Ja nos zdecydowanie.
O odchudzaniu nie mówię, słuchajcie, bo dla mnie to nie robi większej różnicy, czy jestem gruba, czy chuda, czy w sam raz, czy średnia i tak dalej. Ale właśnie moim marzeniem jest mieć dużo włosów.
Ale widać, że Luiza schudła, prawda? Napiszcie, zostawcie kciuka dla Lulu, bo schudła. Ja uważam, widać, widać, widać.
Nie, tego nie widać, bo za mało schudłam. Następne. Cecha charakteru, którą najbardziej chciałabyś w sobie zmienić.
Może jaką chciałabym zmienić w Lulu będzie lepiej, jak wam powiem.
Żeby wcześniej wstawała. <laughs> Nie, żartuję.
<laughs> Nie mogła mnie dzisiaj Paulina dobudzić.
Lulu lubi spać po prostu.
Lubię, lubię.
Taka jest prawda.
Ale to jest związane z cechą, którą ja bym chciała u siebie zmienić. I moja cecha, którą chciałabym zmienić, tak, to jest lenistwo.
Lenistwo.
Ja jestem naprawdę leniwą osobą.
Ale ja też jestem leniwa.
Ale ja jestem leniwa w ten sposób, że ja jestem leniwa, ja o tym wiem i ja nic z tym nie robię. <laughs> Ja wiem, że powinnam wstać, posprzątać, zrobić cokolwiek, ale ja leżę i nic nie robię.
Taka jestem, muszę z tym żyć.
To jest na tej zasadzie. Ja jestem bardzo leniwą osobą, naprawdę.
Codziennie budzę się piękniejsza, ale dzisiaj to już przesadziłam. U Lulu wisi taki tekst.
A ja to od chrzestnej dostałam. Czy kiedykolwiek miała u ciebie miejsce diametralna zmiana poglądów, sposobu postrzegania jakiegoś zjawiska lub osoby?
Z poglądami to jest ciężka sprawa.
Tak. Tylko krowa ich nie zmienia.
I tutaj możemy... Tak, i też możemy tutaj kogoś urazić nawet naszymi wypowiedziami. Mam nadzieję, że to nie nastąpi, nikt nie poczuje się urażony. U mnie taką największą zmianą poglądów to jest po prostu to, że ja przestałam chodzić do kościoła i przestałam w tym gangu uczestniczyć. To jest, sorry, to jest tylko moja opinia. Nikogo, broń Boże, nie neguję. Lulu chodzi do kościoła,
Zdarza mi się.
zdarza jej się i ja jestem w stanie to akceptować.
Nie chodzę z lenistwa.
Ja po prostu przestałam wierzyć w jakąś tam część, powiedzmy, tego świata, która...
Mhm.
No ale dobra, nie wgłębiajmy się w ten temat, bo to jest temat trudny.
A ja bym chciała opowiedzieć o pewnej osobie, którą obie znamy z Pauliną. Znaczy znamy jak znamy, tak?
A, no tak.
To była nasza krótka przygoda, tak.
Zapoznałyśmy.
Ja pamiętam, że to było tak na początku, że ja się z tą osobą pokłóciłam przez internet, bo to była jedna z moich widzek na poprzednim kanale i Paulina zaczęła z nią pisać i nawet się chyba z nią spotkałaś raz czy dwa, jak raz, tak, tak, tak.
Raz. Sama, bez Luizy. A później...
Ja stałam w galerii i obserwowałam, jak one się...
Widzisz to? Słaba bateria.
Okej, <laughs> jak one się spotkały gdzieś tam dalej, tak? W sensie, że ja... I Paulina mnie namówiła, żebym ja z tą osobą znowu zaczęła rozmawiać. I to był największy błąd, bo ta osoba okazała się naprawdę osobą okropną.
Bo taką, że wiadomości takie nieprzyjemne i nie wiadomo za co tak naprawdę.
Później dostałyśmy po prostu... Tak, ojejku. Skąd? Nie wiadomo skąd, gdzie, jak. Zostałyśmy po prostu w taki sposób zaatakowane, że ja byłam w szoku. Po prostu byłam w szoku, że osoba, z którą się gdzieś tam można było normalnie pogadać, nagle się zrobiła taka, a nie inna.
Ale dobra, bo mamy słabą baterię.
Dobrze, ile razy w swoim życiu zmieniałaś pracę? To ja liczę, a ty mów.
Ja to niewiele pracowałam, więc w sumie zdarzyło mi się to 4 razy, myślę.
Ja chyba 5.
Albo no 4.
Znaczy najpierw był staż, to ja nie wiem, czy staż liczyć. Później była tepsa, później był zakład karny.
I 4. I teraz tu, gdzie pracuję, to 4 razy. I miałam krótką przygodę jeszcze w sklepie spożywczym, ale tam 2 tygodnie wytrzymałam.
A zapomniałam, że ja też pracowałam w markecie.
No.
Ale dobra, to pewnie 5, 4, 5.
Także jakieś 4, 4, 4, 5 razy.
Dobra, następne.
Z którą znaną osobą zamieniłabyś się miejscami na kilka dni?
Kurde, nie wiem, powiedz, z kim ty byś się zamieniła.
No.
A, no tak, z Witką.
<laughs> Z moją Ditką. Z moją Ditką. Jeszcze pozostałość po holu. Ja bym się z Ditką zamieniła. No.
Nie wiem, nie powiem wam. Nie, nie mam takiej osoby, nie myślałam o tym, naprawdę, to jest trudne pytanie, nie wiem.
No dobra, więc ostatnie pytanie, bo już nam bateria mryga.
Sorry.
Pierwsza rzecz, o jakiej myślisz, mówiąc zmiany.
Wiecie co? Dla mnie to jest zawsze zmiana fryzury.
Tak, dla mnie też.
Fryzury, po prostu.
Tak, nie jakoś tam stylu bycia.
Makijaż ewentualnie do tego dochodzi, ale to jako całokształt na głowie, co się dzieje.
Tak. Ja też uważam, że zresztą jak coś się dzieje takiego w życiu przełomowego, to wtedy zazwyczaj kobiety idą do fryzjera <laughs> i zmieniają fryzury.
Nie wiem.
Widać, no nie? <laughs> Widać.
<laughs> Przełom.
<laughs> Przełom był przełom, tak.
<laughs>
<laughs> Także, no, to tyle.
No dobra. Tak.
13 minut tylko!
Wow, nie jest źle.
Także, bo poganiałaś.
Mam nadzieję, że nie zanudziłyśmy was i że zostawicie kciuka dla Lulu.
Dokładnie.
Tak, i no i tyle.
No i tyle. I dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa! Pamiętajcie, żeby subskrybować Lulu kanał. <laughs>
No.